Siema, siema, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z CS-a na moim kanale, a dzisiaj wielki powrót po chyba miesiącu nieobecności właśnie tej gry na moim kanale. Wracamy do grania w skrzydłowe, w turniejowe i w ogóle wracamy do odcinków z CS-a. Słuchajcie, zaczyna się nowy rok szkolny, także ja stwierdziłem, że trzeba zacząć od jakiegoś giveawaya, żebyście właśnie mogli sobie coś wygrać, ale dzisiaj zrobimy troszeczkę większego giveawaya niż normalnie, jeszcze takiego giveawaya u mnie nie było. Główną nagrodą będzie ten oto Glock. Ja sam kiedyś miałem takiego Glocka, bardzo, ale to bardzo ładny Glock, teraz tutaj właśnie mi się udało go zanabyć jeszcze z takimi naklejkami, ale ten Glock jest do wygrania za darmo dla was. No i poza tym Glockiem, ten Glock też w sumie mi się wydaje, że będzie dla was do wygrania na giveawayka. Także jeżeli chcecie wygrać któregoś z tych Glocków, co będzie wylosowane, mi się wydaje, za kilka dni, jeżeli chcecie wygrać skina, to piszecie biorę udział w komentarzu i najważniejsze jest, żebyście dali sobie trade link w info do waszego kanału, albo żebyście napisali go po prostu w komentarzu. A i w ogóle koniecznie musicie robić publiczne ekwipunki, bo jak macie prywatne ekwipunki, to wam się nie da wysyłać skinów. Bo już była kiedyś taka sytuacja, że tam chciałem komuś wysłać skina, bo wygrał sobie go, tam wylosowałem i miał prywatny ekwipunek. Także dawajcie publiczne ekwipunki i będzie dobrze. Dobra, zobaczymy w ogóle, widzowie, jak ja dzisiaj będę grał, bo to jest w ogóle mój pierwszy meczyk dzisiaj. Tak, słuchajcie, udało mi się odzyskać mojego Silvera Elite, dlatego że ja straciłem moją rangę miesiąc temu, kiedy wstawiłem ten nieszczęsny odcinek, w którym grałem tylko i wyłącznie Glockiem przez cały, nie Glockiem, tylko Diglem przez cały odcinek, a ja z Digle nie umiem strzelać, dlatego też straciłem rangę i potem jeszcze jedną rangę straciłem. Także zobaczymy, jak to będzie wyglądało dzisiaj. Też szybciutko w ramach przypomnienia chciałbym was zaprosić na stronę TradeIt, gdzie możecie wymienić wasze skiny z kodem RYBAVENRYBA, czyli z moim kodem macie 35% bonusu oraz aż do $5 do pierwszej wymiany, także zapraszam, jeżeli macie jakieś skiny i chcecie wymienić, albo na przykład wygracie w moim giveawayu skina i będziecie chcieli mieć innego skina, to też możecie go wymienić. O! <laughs> Widzowie, nie mam pojęcia kompletnie, co się stało w tej akcji, ale nagle mi się zlagował komputer, kiedy nakierowałem na heada gościowi i nie wiedziałem do końca, czy ja go zabiję, czy nie. Oj, coś mnie delikatnie laguje, nie wiem, czym to jest do końca spowodowane, bo mam podłączony niby laptop do ładowania. O kurde, 97 dostał. Ja sobie biorę Negewa, mi się wydaje. Nie wiem, czy mam jeszcze raz w sumie tam iść, no mógłbym teoretycznie jeszcze raz tam iść, ale się boję, że teraz już mi się to nie uda. Raz. Czy drugi też tutaj będzie szedł, nie jestem do końca pewien. A tu poczekam. O kurde! Nie zauważyłem go kompletnie, no on był w lepszej sytuacji na pewno. Jest za zasłoną, co prawda. Pięknie. Dobrze, teraz mój pomysł to będzie, o, thank you napisał, no i wszyscy są zadowoleni. Dobrze, słuchajcie, w tym momencie mój pomysł jest taki, że wezmę sobie P90 i ja szybko tam podlecę. Chociaż nie wiem, czy to popłaci, no ale jeżeli nie popłaci, no to już będę wiedział, żeby tak następnym razem nie robić.
Popłaciło raz. Czy drugi raz też popłaci? No nie popłaciło, ale trochę on dostał. Kurde, on był za dobrze ustawiony z tym kałachem. Ale powinien trochę dostać, także mam nadzieję, że mój kolega sobie z tym poradzi. Co prawda nie wiem, co on robi, on w ogóle nie wychyla. O, pięknie, ale wiedział, tak jakby wiedział, bardzo dobre sprawdzenie w ogóle. Dobrze, wygrywamy 3-1. W takim razie teraz mógłbym, mi się wydaje, zagrać coś w rodzaju takiej MP5 i pójdę sobie tutaj. Coś mi się wydaje, że ja po prostu zagram MP5, pójdę sobie tutaj. Nie będę raczej na razie za bardzo wychylał. Albo pójdę sobie nawet tutaj, no i po prostu będę czekał, aż tutaj mi ktoś wyjdzie. Tam już widzę, że jednego mój przeciwnik, mój teammate, przepraszam bardzo, upolował. O kurde, nieudana salwa, ale już teraz przynajmniej będzie wiedział mój teammate, gdzie jest flash. Dobra, dawaj, wbijamy. No na co on czeka? Czy on jest na sajcie, czy on jeszcze nie jest na sajcie? Nie wiem, ale se przeładuję. On chyba nie ma paki, wiecie? Tak, bo paka leży na sajcie. O! On tam jest gdzieś na dole. Na dole? Nie. Gdzie on tam jest niby? Tam? A, on jest tu, dobra, czaję, czaję. Gdzie nie wiem, czy ja mam wychylać, bo w sumie 20 sekund zostało. Okej, ale już chyba i tak nie zdąży on zaplantować, nawet jeżeli podniesie pakę, nawet jeżeli mój teammate zginie. Także ja stąd wychodzę, mój teammate zginął, ale i tak... I tak mu się nie uda podłożyć. Nie udało mu się, wygrywamy. Jak na razie bardzo ładnie wygrywamy. Teraz w sumie mój plan jest taki, że rzucę tam palaka jakiegoś i wejdę sobie tak samo, albo wiecie co? Tak, smoke. Flash. Oj. Prefire'ek nieszczęsny. Dobrze, widzowie, ja tu podpalę. Tylko i wyłącznie dlatego, żeby tempo zyskać jakieś. Dobrze jest z tymi cieniami, wiecie, w tym miejscu. Bardzo dobrze widać, jeżeli przeciwnik podchodzi. To jest bardzo duży atut, jeżeli chodzi o stronę antyterrorystów. Bo zawsze jesteście szybciej delikatnie. Leżysz? O kurde, ale ja delikatnie mi nie wyszedł mi ten... Nie wyszło mi te full auto. Tu leży! O kurde, leżał kałach, ale... Skupiłem się na tym kałachu, chciałem go podnieść i nagle mi ziomek wylazł. Ajajaj. Dobrze, mamy 6000. To oznacza tylko jedno. No jakby... Ja wiem, ja przepraszam was bardzo, aczkolwiek no autokampa w ostatniej rundzie jest bardzo wskazana. W szczególności, że mam więcej pieniędzy, to mogę sobie, mi się wydaje, na spokojnie kupić. Ale bułka. Taki one tapik. Dobra, jest w oknie. To na pewno.
Aj, kurde. 64, pierwszy strzał nietrafiony. No ale widzowie, mam 8-5, on delikatnie mi nie pomaga, tak troszeczkę chciałbym zauważyć. No ale dobra, może nam się uda to wygrać. Teraz strona zdecydowanie trudniejsza. Strona terrorystów na mapie Nuke. Jeden jest tam stoi na górze. Dobra, widzowie, to ja też w takim razie wjeżdżam. On wjeżdża, to ja też wjeżdżam. Dobra, jeden leży, nie wiem jakim cudem, jakoś się udało. Co on, widzowie, robi? Możecie napisać w komentarzu, co sądzicie o tym, co mój teammate robi, bo moim zdaniem trzeba by było się tutaj skampić i poczekać, aż gościu przyjdzie zdefować, no bo i tak paka już leży. Dobra, udało się tym razem. Hełm by się i tak przydało kupić, ale wiecie co, ja sobie teraz wezmę, mi się wydaje, TK albo rewolwer. Dobra, wezmę sobie TK. No i takie mamy aktualnie olbrzymią przewagę, jeżeli chodzi o to, co się dzieje. Dobra, jeden jest tam, gdzie był wcześniej, wejdę sobie tymi drzwiami, żeby się mnie nie spodziewał. Dobra, udało się ładnie. 88 ode mnie, bardzo ładnie mój teammate teraz pocisnął się z tymi główkami. Negewik oczywiście, moja ulubiona broń. Dajemy jemu paczkę, rzucamy sobie tutaj smoke. Co to był za wjazd? Co on tu zrobił? No panie kochany, co ty robisz? Dobrze, widzowie, fleszyk. Wracamy się w takim razie. Czy on znowu będzie puszował tego gościa? Mam nadzieję, że nie. Okej, nie. Smoke poleciał. Dobra, pięknie. No i widzowie co? Chyba ostatnia runda. No dzisiejszy odcinek całkiem dobry, fajnie mi się w ogóle grało. Czy ja sobie przypadkiem przełączyłem na lewą rękę? Ej widzowie, możemy zrobić jeden odcinek, cały mecz na lewej ręce tylko. Chcielibyście coś takiego? Bo moim zdaniem lewa ręka to jest wielka profanacja, jeżeli chodzi o tą grę. To jak jesteście praworęczni, a strzelacie z lewej ręki w CS-ie, to w prawdziwym życiu też będziecie na wojnie strzelać z lewej ręki? No chyba nie. Dlatego mi się wydaje... Okej, mamy wygraną. Czy dostanę jakiś awans za to? Fajnie by było. Chociaż szczerze mi się nie wydaje, bo jeden mecz to tak raczej ciężko. No ale w sumie ładnie mi poszło, więc może pobiję mój dotychczasowy rekord z Silver Elite i może Master wbijemy. Oj, wbijemy Master! Wow, ale pięknie, widzowie, to jest najpiękniejszy powrót, jaki tylko mógł być do CS-a. Jesteśmy na bardzo dobrej drodze, widzowie, do Golda. Także oczekujcie filmów, ja będę trenował, ja będę ćwiczył, żeby wygrywać bardziej i mi się wydaje, że uda nam się wbić, może kiedyś by nam się udało. Także dzięki jeszcze raz za oglądanie. Pamiętajcie o konkursie, będzie dosłownie losowanie za kilka dni, także was powiadomię na karcie społeczność albo w kolejnym odcinku, kto wygrał. Dzięki jeszcze raz za oglądanie, trzymajcie się, na razie i cześć.